Witam, Buszek, z kolejnym odcinkiem z GTA 5. Mam dzisiaj dla Was petardę. Tego nie było jeszcze na YouTubie. Dostałem znać o tym glitchu od znajomego na Discordzie. Pozdro Oshi. Petarda, można chodzić z bronią w bazie UFO. Można wejść do tych zamkniętych pomieszczeń. Jak widzicie tutaj z prawej strony próbuję właśnie otworzyć jakąś paczkę. Tego nie ma normalnie. Tam jest kod, jest skrzynka z ogłuszaczem, ale tej świecącej pakunka tamtego nie ma. Jesteśmy tutaj już w bazie razem z bronią. I mała przerwa na Hot Newsa. Jest konto na Xbox nową generację. Jak jest ktoś chętny, niech pisze. Elo. Znalazłem tam te wielkie zielone jajo. Można wchodzić do tych pokoi. Tutaj są te monitory. Na monitorach są jakieś różne ciekawe informacje do rozkminienia. Tutaj najbardziej interesująca jest ta mapka tutaj właśnie tej góry Montchilad, jakieś dane. Że warto tu wejść, zobaczyć. <laughs> Tutaj nie skomentuję. Lecimy dalej. Także, a jak już się Wam skończy pomysły, co można dalej zrobić, to można to jeszcze wszystko wysadzić, żeby jakby co, nie ma nikogo, ale jak wrócą, to żeby tu lepiej nic nie było. Glitcha możecie zrobić 100% solo. Robicie go na każdej platformie, na Playu, na Xboxie i na PC pewnie też da rady. Dobra, tutaj kończę już te wygłupy powoli. Zaraz będziemy przechodzili do samego odcinka. Odcinek jest nagrany od momentu, kiedy już respię się tutaj w tej bazie. Jeżeli nie wiecie, jak wejść tutaj do tej bazy w ogóle, podpinam w opisie tego filmiku link do filmiku, w którym pokazuję, jak tutaj wejść. Dobra, zaczynamy. Oczywiście zapraszam do zostawienia łapy wszystkich nowych widzów, zapraszam do subskrypcji, do skomentowania filmiku, cokolwiek dla zasięgu, dla algorytmów. Jesteśmy w bazie. Ja sobie tutaj jeszcze odblokuję przy okazji, bo na tej postaci nie mam tego szokera, czyli łom. I widzicie, tu z prawej strony nie ma tej skrzynki z tą świecącą <laughs> żarówką migającą, a jak wejdziecie tu z powrotem, ona tam jest. Ciekawe, o co chodzi. No i tutaj odblokowuję sobie te jeszcze Wyjście, żeby to się zapisało. A sam glitch jest bardzo prosty. Potrzebujecie mieć dodanego Anałaka do swojego znajomego, żeby można było do niego dołączyć, żeby wyskoczyły te komunikaty. A na PC potrzebujecie kogoś znajomego, żeby dołączyć do niego z innym trybem celowania. Więc na konsoli po prostu, jak już tu jesteście i chcecie chodzić tu z bronią i zajrzeć do tych pomieszczeń, dołączacie do Anałaka, potwierdzacie wszystkie komunikaty i tak, takie to jest proste. Jesteś tutaj w bazie UFO, już we free roam, czyli na sesji publicznej. Normalnie przychodzą powiadomienia, czyli już skończyła się misja i jesteś teraz już w bazie. Można tu wchodzić, zaglądać, sprawdzać do każdego pomieszczenia. Warto to zrobić. Myślę, że fajny glitch. Jeszcze raz Oshio. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam twój nick z Discorda, mordo, ale dzięki za tipa. Fajny glitch, nie widziałem tego jeszcze na YouTubie, także mamy tutaj piękną premierę YouTube'ową, jak wejść do bazy z bronią UFO. Ojej ja!